<clears throat> Dzień dobry. Kolejne fascynujące przygody kobiety plus Gekona jeszcze. I ja się wracam szybciutko do e, biura nadzorcy, ponieważ zapomniałem prawdopodobnie o czymś. Gdzie się tędy? Prawdopodobnie, oczywiście musiałem o czymś zapomnieć, ponieważ nie ma takiego pobytu w krypcie trzydzieści cztery, przynajmniej u mnie, żebym wszystko za jednym zamachem zrobił. System! Ten cholerny system. Szok. Nie. I jaki... Gdzieś tu są jeszcze góle. A zaraz, bo tutaj jest takie okienko do części, do... która jest chyba niedostępna w ogóle. Chyba, żebym sobie... Nie, tam się nie da dostać. Nie będę próbował. I znowu jest napromieniowany jak jasny gwint. Ciach, ciach, ciach. Oj, przesadziłem. To było jeszcze pod wpływem tego amoku z wczorajszego odcinka. Z poprzedniego odcinka. Okidoki. Teraz będzie wszystko git, także można iść do zbrojowni z nadzieją, że tam znajdziemy jakiś konkret uzbrojenie. Aczkolwiek już mamy i tak dosyć konkret uzbrojenie, także prawdopodobnie nic fascynującego tam jednak nie będzie. No ale można, można się napalić. Znaczy, och, jakie, jakieś zarąbiste bronie będą. Oj, co ty tu taki respawn zrobiłeś? Nie, co? Za dużo naraz, spokojnie. Gdzie jest tequila? Tequila no, nie! Wow, ale fart. Kurde, tequila, co ty robisz? Do, do boju, do boju, do boju, do boju, do boju, tequila! Jasny gwint. To było farciarskie, muszę przyznać. I oczywiście tequila tak to zrobiła, że w ogóle nie została zraniona. Bo nie chciała. O, okej. Teraz tak. Znowu to. I mogę tu zajrzeć nare... Nareszcie. A to tylko jedno pomieszczenie jest. Tym razem dla odmiany z Watsa. Jeden. Dwa. Auć, auć, auć. Trzy. He, nie udało ci się. Oj, niebezpiecznie. I co ci to da, kolego? Nie masz. Jego te ataki takie, co ręce do góry, jak normalnie na disco. I coś tam, takie wybuchy, to chyba z tego co kojarzę, tak naprawdę leczą inne góle dookoła, jemu to nic nie daje. I generalnie witam w zbrojo... Co jest? To jest takie napromieniowanie automatycznie? No poważnie.
No tutaj jest konkretnie, to mi się podoba. I jeżeli chodzi o tą kryptę, historia była taka, że ta krypta była napakowana broniami. Po prostu to był właśnie taki eksperyment. Wyrzutnie rakiet, pełno amunicji, jakieś granaty. To jest nic akurat, ale tu jest kolejne. Mini... O, zaraz, tam jest wyrzutnia rakiet. Zarąbiście. Z... Och, kurde, teraz sobie przypomnę, że... Wiecie co? Dobra, już nic. Coś pomyślę, jak wyjdę z tej krypty, co chciałem zrobić. Czyli tak, to miałem, to miałem, tego nie miałem. M cztery, jakieś, kurde, przestarzałe w sumie, bo... Minigun, wartościowa rzecz, czemu nie? Nie będę używał. Mnóstwo amunicji. O, to tu jest też Riot Shotgun jeden, no nie. Eee, Okej, to jest Sniper Rifle? Taki dziwny? Przez chwilę mi się wydało, że jakiś inny. Nie, faktycznie to jest to. Oczywiście S M G, bo jak jeszcze dwa granaty. Je A nie macie tutaj na stanie tego antimaterial? To by było dobrze, jakby to się mieli. O, chyba już przeciążona zaraz będzie. Jeszcze S M... O, to jest słabe. Pyk. No, detonator. Tak właściwie to mógłbym teraz spróbować się wrócić do tej krypty z kwiat... O, to biorę koniecznie. Naboje, jeszcze pistolet. Combat armor wezmę. Ja pierdzielę tutaj rzeczy. O, bardzo trudny. Cóż to? Jak to bardzo trudny? Ja mogę się włamać do bardzo trudny, tak? Bez niczego? Jak? Nie wiedziałem nawet. Już mam sto włamywania się, już nawet nie pamiętam, ile mam. Ej, to nie jest takie trudne. No. O, come on. Już wiem, gdzie to jest. To jest tutaj i tutaj. No. Tutaj. Uuu, pul-, pulse gun. To jest ciekawa sprawa. Zaraz to wszystko sobie sprawdzę. Latający pistolet. Jeszcze tutaj jest mnóstwo tych pistoletów, nie wierzę w to. W końcu mam wyrzutnię rakiet. Czekałem na to tak długo, tak długo. Niestety normalną, ja chcę mieć unikatową. Wkrótce po to pójdę, zdecydowanie wkrótce po to pójdę i po co to wziąłem. Moment. A, tutaj jeszcze jest coś. A, jakbym to, to ominął, to by był naprawdę debilem roku. A chamsko to w samym środku położyli. Człowiek tutaj normalnie dookoła wszędzie grzebie. A co tutaj zostawiłem? A, dobra. Zaraz zginie normalnie. Zaraz combat helmet, albo nie. Z napromieniowania normalnie zaraz tutaj... Pałka policyjna.
Is that everything? Wszystko chyba, nie? Gdzie ta tequila w ogóle, że tutaj nie wszedła? Weszła. Eee, po pierwsze, wypadałoby tak oczyścić nas... Czy ja nie umiem mówić teraz? Nasz organizm z radioaktywności. I tak jest przeciążona, dobra. Po drugie, eee, naprawiamy miliard pistoletów i S M G. Oraz... Oraz? No nie wiem, co się ze mną dzieje, coś się dziwnego dzieje. Nasz... Najpierw ten mój główny... O, posił, ja tego mam. Mój główny S M G, który jest przypisany, chyba ten jest przypisany, nie? Plus dodatkowe S M G, które pójdą prosto do sklepu. Miliard pistoletów. Dobra, z których zostały tylko trzy. Te są warte aż siedemset pięćdziesiąt w sumie, nieźle. A, to nie będę na razie naprawiał. Coś jeszcze tu jest do naprawienia? Eee, aha, to znalazłem. Aha, i też granatnik zostawiłem sobie w Nowak, bo stwierdziłem, że nie będę używał. No bo już nie będę, niedługo przyjdzie pora na wyrzutnie rakiet, więc... Także... Aha, i zaraz, dobra, wyjdę z tej krypty i będzie prezentacja dwóch rzeczy, trzech nawet. Jak tam czas? W porządku. Dobra, spieprzamy w końcu z tej krypty. No w końcu, w sumie to nie było tak też niedługo. Ale... Jak tutaj najszybciej wyjść? Normalnie. A to się nie... All American. All American. Jakieś, kurczę, unikatowe coś znalazłem. Chyba dobrze. Tak. Sprint. Czemu nie? Dobrze. Eee, nie tędy. Here we go. Jeszcze przydałaby się jakieś schodki w górę. Tutaj generalnie byłem. Po prostu jest jedno z pomieszczeń, w, których już, w którym już byłem, tylko dołem. Ha! It's done. Wszystko. Krypta trzydzieści cztery za mną. Ja też jestem ciekaw, o co chodziło z tymi ludziami, co niby ich wypuściłem. Nigdy tego do końca nie sprawdziłem, o co chodzi. O, tu jeszcze amunicję przegapiłem. Quick save, ponieważ nagle gekon jakiś może wyskoczyć i mnie zamordować. To by było przykre. I zaraz koniec z tą cholerną radioaktywnością. Ha! Aż sobie obejrzę Karolinę, bo dawno nie patrzyłem na nią. Dobra, tędy, tędy, chyba tędy.
Tutaj też w tych jaskiniach też się zarąbiście gubię, no ale no chociaż chyba wygląda na to, że dobrą drogę wybrałem. Okej. Czy będzie dzień, czy będzie noc? Dzień, niech będzie dzień, bo chcę zobaczyć. Pokażę wam te bronie. No, wiedziałem, że jakiś gieka musi się przytrzasnąć. Oj, te kile walnąłem chyba. Mały to wal się. Nic nie widzę. One and two. Okej. Troszkę tutaj nie jest pewne to miejsce, ale popatrzmy, co zgarnąłem. Po pierwsze, czyli All American to jest unikatowy ten... Unikatowy Marksman chyba. Tak, to jest unikatowy Marksman. I czym się różni, nie wiem. Na pewno jest milion razy droższy oraz ma zarąbiste jakieś tutaj takie... A, nie widać tego. Będzie widać? Poza tym epicko troszkę wygląda tutaj Karolina, jak się tak gapi. Ej! Nie to. Co się dzieje? Wypróbujmy tą broń na tobie. Dobra. Aczkolwiek nie, na pewno nie lepsza niż... Gdzie tu jeszcze coś jest? Gdzie ty biegniesz? Tam coś gdzieś jest. E, momencik, spokojnie. Ta broń na pewno nie jest lepsza niż to, co kupiłem niedawno, czyli moje, mój karabin maszynowy. C K M pseudo, lekki. Lekki C K M, to jest prawie oksymoron. Mini L M G, czy jak to tam... Gdzie to jest? O kurczę, to jest sporo tego. Młody, młody, ognisty. I to jest blisko, jeszcze mam szansę, żeby go zabić. Raz, dwa, a to jest tutaj. Trzy, cztery, tam cztery, pięć. A co to za... Co to za strzały? Bo chyba... W... Ha! I tak ją podpalił Karolinie, znaczy. No, będzie teraz widać. Nie, nie będzie widać. No, jak, która godzina w ogóle jest? A, w pytę, dwudziesta trzecia dopiero. To jest zły gekon. Niedobry gekon. Zły ge... Ej, dobre, dobre, nie powiem. Wydaje mi się, że jest mocniejszy niż ten... Kurde, niż, no... Marksman tradycyjny. Wygląda dosyć potężnie te strzały jego. I teraz on tutaj ma jakąś, jakieś logo. Takie A A. Widzicie to? To jest jakby, to, to mi się kojarzy z... No właśnie, to jest napisane też Airborne. Czyli ta broń była wykorzystywana przez tych, no... Paralotniarzy to się nazywa, nie? Tak mi się wydaje. Przez dywizję paralot-, paralotniarską.
Prawdopodobnie broń z wojny amerykańsko-chińskiej. Jedna z. Dobrze, to pierwsza broń, którą zgarnąłem. Druga broń to jest wyrzutnia rakiet. No, wyrzutnia rakiet. I... Jasny gwint. Musiałem ją wykorzystać. Dobić, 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 dobić. A nie, nie tego. Gdzie jest ten drugi? Dobić. Wow. I plus sześć radów za to, że mnie ugryzł. Jasny gwint, ile was jest? Wow, ale to było, to było fantastyczne prawie że. Czy mogę w spokoju coś pokazać? Teraz na pewno pod ósemką, tylko że jest strasznie uszkodzona, więc może jednak nie. Ale pod ósemką no generalnie chcę mieć wyrzutnię rakiet. To jest jedna z moich ulubionych broni. Wygląda jak wyrzutnia rakiet po prostu. Nie ma tutaj nic, co, co nie ma nic do dodania. Jak tylko będę miał unikatową wyrzutnię rakiet, to wtedy po prostu ją na pewno będę używał. Dobra, i trzecia broń, którą zgarnąłem, Pulse Gun. To jest zarąbista broń na roboty. I wiecie co, w związku z tym, że ja tą broń mam, mam zarąbisty pomysł. Ta broń w ogóle jest związana z zadaniem, więc przy okazji, można powiedzieć, załatwiłem sobie jedno zadanie. Zarąbiście. A jak strzela? No, dosyć niepraktycznie, ale w ogóle ona tylko, tylko do robotów, do, do niszczenia robotów służy. Wow. I pięć... Zaraz, to jest na co? Na ogniwo czy na... A, na ogniwo to spoko. Dobra, przerwa. Do usłyszenia w następnym odcinku.